20 minut już idziemy, ale mam nadzieję, że będzie warto. Zapraszam do nowego filmu. Poszedł.
Ale jaja.
Tak?
No tak, wiesz co, no tak było szczupakowo, nie?
Widziałem po ruchach.
Wypluł.
Pod samym lodem.
Ale jaja. Ale ładny. Ale ładny garbusek już. Ojo. Ale musisz przyznać,
O, patrz, następny. Pod samym lodem.
że ubarwienie mają kapitalne.
Mają tutaj te pod samym lodem klują. Popatrz. Czyli nie głęboka płyta.
O, jest.
No widzisz?
Ujo. Już po zabawie. Jest.
Kamerę. Prosto, prosto.
Wiedziałem, że coś tu się jeszcze może wydarzyć na wieczór. To był bardzo dobry ruch, żeby tu przyjść. Ciężka droga, długa droga, ale dosłownie znaleźliśmy, już kończąc, super miejsce. Piękne okonie, garbusy, bardzo płytko, wybrały nam pod lodem. Mamy ich 5-6 i łowimy dalej, a te wracają do wody.
Ale do obok, obok, obok.
Ajo. Pokaż brzuch. Mają charakterystyczny brzuch w tym miejscu.
Tak.
Jeszcze ten trzymaj. Ładne kolory mają, takie brązowe, co?
Z torfowej wody.
Dzisiaj łowię na taką mormyszkę ze sztuczną ochotką, bo nie mamy niestety prawdziwej. Nie sądziliśmy, że jeszcze gdzieś wejdziemy.
To pykają, znaleźliśmy różne miejsca. Widać, że fajne stada sobie przechodzą. O, branie. No nic, chyba tu już nic nie będzie, to uciekaj. Jo. No uf. Właśnie tacie mówiłem, że tu jest najgłębsze miejsce, jakie udało nam się zlokalizować. Piękny kolejny garbus. O. Ale grube są, zobacz, jak się nastroszył. Ale powiem ci, że nawet nie widziałem brania, po prostu kiwok się zgiął i usiadł. No. Słuchajcie, to co wiedzieliśmy od dawna się dzisiaj sprawdziło. Tego pana stąd wypuszczam. No. Zachód słońca jednak dla okoni zimą jest dobrym momentem. Połowimy jeszcze z 10 minut. Dziękuję wam za miłe słowa i za subskrypcje i komentarze. Fajna sprawa. Polecam wam, jak macie możliwość łowienia zimą wieczorem, spróbowania właśnie w tych momentach, kiedy słońce ma się ku zachodowi. Ewidentnie wtedy okonie odpalają. Widzicie sami, ile fajnych ryb złowiliśmy. Dzięki i zapraszam, mam nadzieję, do kolejnego filmu z lodu.